Siemanko na kanale Grat Plus. Dzisiaj będę poszukiwał pod mostem, na którym już byliśmy. No, na nim właśnie wyłowiliśmy z Kamilem rower. Było to jakoś miesiąc temu i był tam wtedy mały incydent. Kamil wpadł nim do wody. Jeśli chcecie, możecie zobaczyć to na poprzednim filmie. A tym razem będę poszukiwał sam, bo Kamil jest dzisiaj w Krakowie i prawdopodobnie też będzie dzisiaj, tylko że tym razem na wykopkach. No i też zobaczymy, co tam uda mu się wytrzasnąć. No a tym razem jesteśmy nad rzeką. Pierwszy rzut przed chwilą był. I patrzymy, co to wypadnie. I mamy jakąś blachę. Także rzucamy dalej. Kapsel. I widać jakiś haczyk na ryby. A, jakiś kapsel i drut. Inny kapsel z drutami. No, tym razem jeden grosz z kapslem. Coś już widać. O. No i kolejny kapsel. A rzuciłem pod mostem i jakieś gwoździe. I kapsel. Tym razem nie wiem, co to jest. Jakiś złom. No i tym razem gwóźdź. I znowu kapsel. No i znowu gwóźdź. No jest kapsel. Gwoździe i haczyk na ryby. O. Jest jakaś blacha. Jakiegoś garnka chyba starego. O, i tu jeszcze coś mamy. No co to jest? Żeton? Do kasyna? Ciekawe właśnie, co to jest. Możecie napisać w komentarzu. No i tym razem pręty zbrojeniowe.
Coś mi się złapało chyba dużego. Bardzo ciężko idzie. Ale staram się powoli, żeby nie zerwać tego. Mam nadzieję, że to nie gałąź. Zaraz zobaczymy. Mhm. Jeszcze się nie odczepiło. Idzie ciężko, już z daleka widać. Kurde, co to jest? Zobacz. To konar jednak, jakieś drzewo. No, czasami tak jest. Nie zawsze metal łapie. O. Zobaczymy, do czego to się doczepiło tutaj. O, a jednak do metalu. Jakiś gwoździa. Coś chyba ciągnę. Bo czuć nawet na linie. Ale zobaczymy. A jednak się zdawało. Nic dużego. Ale w sumie jakiś pręt zbrojeniowy. A był malowany z góry. I kapsel. No i kapsel tylko. A jakieś jakieś gwoździki. Złom się zbiera. I dalej. Następny rzut. Już trochę większy pręt. Czy to jest jakaś śruba widać? Wkręt. I jakiś drut. A tu jeszcze mamy gwoździe. No i porzucałem tutaj trochę, tak z godzinkę czasu, a z półtorej. Już za wiele tutaj nie ma w tej rzece, jak widać. Sama drobnica. No ale nawet dobre i to się rzeka oczyszcza. Mam trochę prętów, takie blaszki. Wiadomo, pełno kapsli. I tak to wygląda. No i najlepszy fan z tego to był ten żeton. Wydaje mi się, że to jest od do kasyna prawdopodobnie. Są jakieś kostki na nim. Możecie napisać w komentarzu.
Witam wszystkich i zapraszam serdecznie na kolejny odcinek. Dzisiaj e, jestem w Krakowie i będę szukał na plaży Bagry. Właśnie jestem, zmierzam w kierunku tej plaży, mam trochę kilometrów do przejścia i muszę jakoś sobie poradzić z tą drogą, bo e, komunikacji jeszcze nie, nie zobaczyłem, czy w ogóle coś tam jeździ. Pewnie tak. Dzisiaj nie spodziewam się tam ludzi, bo jest dość słaba pogoda. Mamy deszcz od całego, cały tydzień praktycznie pada, są alerty, przychodzą wiadomości na telefon, że jest niebezpiecznie i żeby siedzieć w domu, ale dzisiaj jeszcze tego nie było i akurat miejmy nadzieję, że nie będzie padało. Słuchajcie, jestem, tam już z daleka widać plażę. Troszeczkę się nachodziłem, żeby tutaj dojść. <laughs> Bez telefonu jest trochę ciężko w tych czasach. Pewnie też to znacie z autopsji. Ale tak jak mówiłem, jestem dzisiaj na plaży Bagry. Ten zbiornik powstał tutaj w wyniku zatopienia żwirowni. Dość dużo ludzi tutaj korzysta z plaży w ciągu wakacji, ponieważ w Krakowie jest to największy zbiornik, albo jeden z większych. Więc, więc ciekaw jestem też, czy ktokolwiek tutaj trzepał tą plażę wykrywaczem. A jeśli nie, to miejmy nadzieję, że będą dobre fanty. I co? Jeszcze z dziesięć piętnaście metrów i lecimy. Proszę bardzo, pierwsze pięćdziesiąt groszy. I lecę dalej. I jak to na plaży można było się spodziewać, dużo sygnałów, ale były to same kapsle i zawleczki. I na tym pierwszym poziomie jedna moneta tylko pięćdziesiąt groszy. A teraz muszę posprzątać po sobie. Nakopałem. Tego nakopałem. I niestety same śmieciory. Jakaś łyżka plastikowa, ale też wrzucimy. Okej. Zobaczcie, ile tego było. Kapsel na kapslu tutaj leżał. Na górze, wiadomo jak to na plaży. Piwko. I do koszalina.
W dalszym ciągu nie wiem, czy ktoś tutaj kopał na tej plaży, czy nie. Było kilka ludzi, którzy przychodziło, pytali jak tam efekty, ale nie wiedzieli, bo pytałem ich, nie wiedzieli, czy ktoś tu kopał, czy nie. I do koszalina. Nakopałem, to teraz muszę posprzątać, prawda? O, tu jakieś grabeczki. Jakieś dziecko zgubiło. Już się w rękę to nie mieści. Dobra, wszystko. Nakopałem dużo kapsli i zawleczek, które muszę wyrzucić teraz do kosza i nie nagrywałem tego, słuchajcie, no bo same duże, mocne sygnały, ale nie było co nagrywać tak naprawdę, tylko jedna moneta na tym pierwszym poziomie. Jest pierwsze dwa złote. Coś innego niż kapsel i zawleczka, prawda? dwa tysiące siedemnaście. No może coś jeszcze wpadnie dzisiaj. Kolejna, tym razem złotówka. dziewięćdziesiąty drugi. Zszedłem już tutaj na brzeg. I proszę bardzo, pierwsza jakaś biżuteria. Sreberko to to nie będzie, ale jakiś wisiorek pewnie z tego był. No, pierwszy dzisiaj ciekawy fancik tak naprawdę, bo jak do tej pory mnóstwo kapsli, kilka monet. No i mam to. No sami spójrzcie. Nie trzeba było nic kopać. Pięćdziesiątka następna.
Jest piątka na sam koniec. Będzie na bilet powrotny do mieszkania. Dobra, ja już spadam do domu, bo się rozpadało. Szybkie podsumowanie. dziewięć złotych plus ten, nie wiem, chyba od naszyjnika tu jakiegoś było. No ale plaża uboga w jakiekolwiek inne rzeczy. Mega dużo kapsli, zawleczek. No ciekawe, co byłoby w wodzie, tak naprawdę nie, nie wiemy. I tutaj pan, który, którego spotkałem, znaczy on mnie spotkał tutaj po drodze, mówił, że już ktoś wcześniej tutaj kopał. No ale cóż, pakuję sprzęt. Do wody nie będziemy wchodzić. Pakuję to i lecę na, do domu. Także trzymajcie się, do zobaczenia.